Łukasz to wszystko załatwi. Popatrzcie, tutaj mam koszulkę Łukasza, podpis. Jego determinacja i oczywiście kolegów też nie umniejszając, sprawi, że dzisiaj będziemy mocno, mocno świętować.
Mimo tego jednego punktu dodajemy go e, do tabeli, natomiast e, szkoda, bo, bo na pewno liczyliśmy na trzy punkty. Chcieliśmy e, tutaj na pewno się przełamać na naszym stadionie, dla naszych kibiców zdobyć trzy punkty. No i piąć się w górę tabeli. Niestety nie udało się. Chwała dla, dla chłopaków, dla drużyny, że potrafiliśmy z tego zero jeden wyciągnąć chociaż punkt.
Chwała dla drużyny, bo, bo naprawdę w tym element, ten, tego elementu nam brakowało w poprzednim sezonie, natomiast teraz potrafimy, przegrywając, wyjść z bramką na remis i później wygrać mecz. No myślę, że to, że to pokazuje, że jak ta drużyna funkcjonuje, jak ta drużyna jest złożona i oby tak dalej.
I ogromna w tym rola tego człowieka, którego za chwilę zobaczymy, kapitana Podbeskidzia, który sam przyznał, że w Bielsku Białej czuje się jak w domu. Pomimo tego, że nie zawsze było łatwo, nie poddał się, postawił sobie za cel, że z opaską kapitana na ręce prowadzi Górali do Ekstraklasy. Łukasz! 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 Łukasz Sierpina!